Siemanko, proszę powiedzcie mi, jak to jest. Słyszę na jednym filmie danego twórcy, że jeżeli będziesz jadł trzy jajka, to to pomoże ci schudnąć, ale w kolejnym materiale słyszę, że jeżeli zjesz cztery jajka, to to niestety spowoduje, że przytyjesz. Skąd wy to bierzecie? Na jakiej podstawie wprowadzacie niejako ludzi w błąd, że jeżeli zjedzą trzy jajka, to schudną, a jeżeli zjedzą cztery jajka, to przytyją? A co jeżeli nawet jedno jajko będzie ponad ich wymagania kaloryczne? Co wtedy? Wtedy też schudną? A może będą mogli dołożyć dwa kolejne jajka i będą chudli? Nie. Wtedy jedząc nawet jedno jajko przytyją, ponieważ będzie to za dużo do kalorii, które mają spożywać. Proszę Was, nie róbcie z jedzenia czegoś takiego, że jedna potrawa sprawi, że przytyjesz, a druga potrawa sprawi, że schudniesz. Tak na dobrą sprawę wszystko wlicza się do kalorii. Natomiast w kalorie wliczają się mikro i makroelementy, jakość jedzenia i tak dalej. Poza tym odpowiednie spożywanie mikro i makroelementów pozwoli na zachowanie sytości i utrzymanie deficytu w łatwiejszy sposób. Dlatego proszę Was, nie spłycajcie ani redukcji tylko i wyłącznie do liczenia kalorii. Tak samo nie mówcie o tym, że jakiś jeden konkretny posiłek albo ilość tego posiłku spowoduje magicznie, że ktoś przytyje. Czegoś takiego nie ma. Proszę, nie wprowadzajcie ludzi w błąd. A jeżeli ty chcesz chudnąć racjonalnie, ale chcesz też się zainspirować, ponieważ zacząłem serię Gruby Trener, gdzie do końca lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będę chudł aż dwadzieścia pięć kilogramów i chcesz zobaczyć, w jaki sposób ja to robię, to zostaw tej obserwację albo subskrypcję. Serdecznie pozdrawiam, piona!